Cześć, tu MacGuffin, rycerz z dwunastego wieku. Budzi się w przyszłości, czując się zagubiony w nowoczesnym społeczeństwie. Dzisiaj pokażę wam film amerykańsko-francuską komedię fantasy z dwa tysiące pierwszego roku pod tytułem Goście w Ameryce. Uwaga, spoilery, pilnujcie się. W Anglii dwunastego wieku hrabia Warwick jest wściekły, ponieważ księżniczka ma poślubić kogoś innego, więc wynajmuje wiedźmę, aby zabiła jego narzeczonego, żeby mógł ożenić się z nią zamiast niego. Tym narzeczonym jest hrabia Thibaut Malfait, który w tej chwili podróżuje do zamku króla razem ze swoją rodziną i sługą André Lapat, zawsze zatrzymując się, gdy tylko zobaczą kogoś w potrzebie, ponieważ jest szlachetnym rycerzem, który przestrzega zasad swojej rodziny. Odwaga to coś więcej niż obowiązek. Odwaga to jego credo. Gdy tylko docierają do zamku, spotyka się z księżniczką Rosalind, która daje mu medalion z kosmykiem swoich włosów, aby wiedział, że jej miłość zawsze będzie prawdziwa. Później, podczas uczty, wiedźma dodaje specjalną miksturę do kielicha księżniczki, która sprawia, że będzie myślała, iż Thibaut jest potworem i zmusi ją do zabicia go. Kiedy jednak nadchodzi czas na toast, Rosalind i Thibaut wymieniają się kielichami, aby zachować starożytną tradycję weselną, więc to Thibaut zaczyna widzieć wszystkich jako potwory. Uderza królową i przebija Rosalind mieczem, za co zostaje zaprowadzony do swojego pokoju i zamknięty, aby czekać na wyrok śmierci. Kilka godzin później André pojawia się z czarodziejem, udając księży, aby strażnicy ich puścili na ostatnie sakramenty. Podczas gdy André kradnie z pokoju cenne przedmioty, czarodziej wyjaśnia, że nie może przywrócić Rosalind do życia, ale może wysłać Thibaulta z powrotem w czasie, aby zapobiec jej śmierci. Przygotowuje miksturę, którą Thibaut każe najpierw spróbować André, aby upewnić się, że jest bezpieczna, a kiedy widzi, że jest, sam ją wypija. Czarodziej zaczyna wtedy recytować zaklęcie, które przenosi obu mężczyzn w czasie, ale dopiero gdy obaj zniknęli, zdaje sobie sprawę, że zapomniał dodać składnika do mikstury. Thibault i André budzą się w tym samym pokoju, ale tym razem jest to wystawa w muzeum w dwudziestym pierwszym wieku. Wkrótce zaczynają terroryzować całe muzeum swoim zamieszaniem, a miecz Thibaulta sprawia, że wszyscy przed nim uciekają. Spotykają rodzinę w windzie, której próbują zadać pytania, ale rodzina wychodzi. Kiedy oni wychodzą i kieruje na ich na parking, po krzykach i strachu przez całą drogę w dół dochodzą do wniosku, że są u bram piekła, a samochody to smoki, więc kiedy jeden z nich się zbliża, atakują i niszczą go, ignorując kierowcę, który również ucieka w przerażeniu. Następnie ponownie wchodzą do muzeum i znajdują rekonstrukcję średniowiecznego kościoła, Więc klękają, aby modlić się o zbawienie, aż w końcu znajdują ich strażnicy i zostają aresztowani. Ich rzeczy trafiają do Julii Malfait, szefowej działu sztuki średniowiecznej, która wygląda dokładnie jak Rosalind, ponieważ jest jej potomkinią. Jest zszokowana, widząc, że te przedmioty nie zostały skradzione z wystaw, ale są prawdziwe. A jeszcze bardziej zaskakujące jest to, że pierścień Thibaulta ma herb jej rodziny. Z tego powodu prosi o spotkanie z tymi mężczyznami, którzy natychmiast myślą, że to Rosalind i także ją tak traktują. André zaczyna całować jej stopy, a Thibault próbuje pocałować ją w usta, więc strażnicy odciągają ich, a kiedy Thibault próbuje się bronić, wykrzykuje: odwaga to nasze credo, co przyciąga uwagę Julii. To motto jej rodziny, co sprawia, że myśli, że ten mężczyzna to jej francuski kuzyn, który zaginął na morzu, ponieważ nigdy nie znaleźli ciała, sądzili, że nie żyje, a ona odziedziczyła jego majątek. Kiedy wyjaśnia to strażnikom i dyrektorowi muzeum, Thibault znajduje na ścianach biura historyczne plakaty i kalendarz, które w końcu uświadamiają mu, że jest w przyszłości, a Julia to jego rodzina. Niepewna jak postąpić, Julia dzwoni do swojego narzeczonego Huntera, który lubi nazywać ją króliczkiem. Udaje, że martwi się o jej dobrostan i to, przez co teraz przechodzi, ale w rzeczywistości martwi się, że teraz, gdy Thibault wrócił, nie mogą już sprzedać majątku. Hunter jest z Julią tylko dla jej pieniędzy, a jego prawdziwą kochanką jest kobieta o imieniu Amber. Julia i Hunter zgadzają się dać Thibaultowi i André pokój w swoim domu, dopóki nie rozwiążą tej sprawy, co okazuje się trudne, ponieważ jak tylko wychodzą z muzeum, Thibault i André są przerażeni i przytłoczeni wszystkimi światłami i hałasami. W międzyczasie, w przeszłości, strażnicy próbują wyważyć drzwi do pokoju Thibaulta. Czarodziej jest jednak szybszy od nich i udaje mu się dokończyć i wypić nową miksturę, aby także przenieść się w przyszłość, zanim go złapią. Tymczasem Julia zdołała wyprowadzić mężczyzn z muzeum i razem idą spotkać się z Hunterem przy jego samochodzie. Julia musi przekonać Thibaulta, że André nie może biec za samochodem jak chłop, tylko musi jechać z nimi w środku. Chociaż Hunter jedzie z rozsądną prędkością, jazda samochodem i tak jest zbyt intensywna dla tych średniowiecznych mężczyzn, którzy kończą oszołomieni, a André nawet wymiotuje do walizki Huntera. Kiedy docierają do domu Julii, André nie może oderwać wzroku od ogrodniczki sąsiadów, pięknej Angelique, która jest bardzo ciekawa ich przybycia. W środku Thibault próbuje przekonać Julię, że przybył z przeszłości i że musi znaleźć czarodzieja, aby wrócić. Podczas gdy André robi bałagan w kuchni, dotykając wszystkich urządzeń elektrycznych, nawet jedząc jedzenie psa. Myśląc, że mogą cierpieć na amnezję, Julia na razie udaje, że im wierzy i obiecuje, że pomoże im znaleźć czarodzieja, ale najpierw muszą się umyć. Po zostawieniu ich w łazience Julia i Hunter kłócą się o tych mężczyzn, ponieważ Hunter uważa, że są szaleni i być może nawet kłamią, aby zdobyć ich pieniądze.
Julia przysięga, że to jej szlachetny kuzyn, choć martwi się, jak poradzą sobie dziś wieczorem w bardzo eleganckiej restauracji. Ostatecznie zgadza się, ponieważ chce udowodnić, że Hunter się myli. Tymczasem Thibault i André uważają toaletę za fontannę, więc zaczyna myć tam twarze. Julia znajduje ich i zabiera do głównej łazienki, gdzie polewa im wodę do kąpieli, aby nie było więcej nieporozumień. Jednak jak tylko wychodzi, mężczyźni zaczynają dodawać do wanny każdy produkt, jaki znajdą. André zjada pastę do zębów i próbuje pić z ogromnej, drogiej butelki perfum. Ale Thibault szybko go poprawia. Po skończeniu Thibault zmusza André, by również się wykąpał, a potem idzie do innego pokoju, aby przyjrzeć się bliżej swojemu drzewu genealogicznemu. W tym momencie Amber dzwoni do domu, a André odbiera telefon, w tym samym czasie co Hunter, krzycząc do niego, rzucając bardzo obscenicznymi słowami w stronę Amber i nawet trąbiąc na nią. Następnie rzuca telefon do toalety, więc teraz, gdy już nie słucha ich rozmowy, Hunter mówi Amber, że teraz niebezpiecznie jest rozmawiać, więc zadzwoni do niej później. Kilka chwil później cała czwórka dociera do jednej z najbardziej eleganckich restauracji w mieście, gdzie wszyscy zwracają na nich uwagę z powodu manier Thibaulta. André jedzący wszystko, co jego pan rzuca mu na podłogę, również tworzy spore zamieszanie. Kelner zmusza ich do zaakceptowania André przy stole, a Thibault ustępuje dopiero wtedy, gdy Julia go o to prosi. André jest zadowolony, że siedzi przy stole, ale nadal kradnie jedzenie z tac, pokazując swoje okropne maniery, aż Hunter go powstrzymuje. Po beknięciu i puszczeniu bąka oznajmia, że chce siku, więc Thibault każe mu załatwić się na zewnątrz. Hunter wspomina, że Julii przyznano kontrolę nad majątkiem, ale Thibaultowi to nie przeszkadza, ponieważ uważa, że wszystko, co ma, należy również do niej, ponieważ jest Malfait. To cieszy Huntera, który mówi mu, że zamek jest w złym stanie, więc zdecydowali, że sprzedadzą go wraz z ziemią. Ale Thibault mówi, że nikt nie może decydować za Malfait i pyta Julię, czego ona chce. Julia, zdając sobie sprawę, że Hunter podejmował za nią decyzję, mówi, że chciałaby to przemyśleć. W międzyczasie Andre myśli, że będzie potrzebował pochodni, aby załatwić się na zewnątrz i uniknąć wilków, więc zrywa różne lampy ze ścian, aż w końcu zostaje zganiony przez kelnera. Jakoś udaje mu się znaleźć łazienkę, ale myśli, że pisuary to fontanny, a także bierze tabletkę chloru i gryzie ją. Następnie kradnie parasol ze stojaka i kurczaka z kuchni, a po przebiciu kurczaka parasolem zabiera go do kominka, aby go upiec. Kelnerzy szybko go strofują i zabierają z powrotem do stołu, gdzie mówią Hunterowi, że będzie musiał zapłacić za wszystkie szkody, jakie spowodował Andre. W drodze powrotnej Andre dzieli się kawałkami tabletki chloru, a wszyscy biorą po jednym, myśląc, że to miętówki. Julia i Thibault szybko wypluwają swoje, ale Hunterowi smakują i nawet bierze kolejną. Kiedy wracają do domu, Thibault i Andre niszczą telewizor, myśląc, że ludzie są w nim uwięzieni, niszcząc przy tym cały pokój.
Julia zaczyna się zastanawiać, czy Hunter ma rację i czy ci mężczyźni naprawdę są szaleni. Tej samej nocy czarodziej pojawia się w muzeum. Następnego ranka Thibault budzi Julię bardzo wcześnie, aby mogli rozpocząć poszukiwania czarodzieja. André wychodzi na zewnątrz, aby zaczerpnąć świeżego powietrza i widzi, jak Angelique jest wyzywana i źle traktowana przez sąsiada, który ją zatrudnił. Więc podchodzi do niego i grozi mu nożem, żądając, aby przeprosił kobietę i pocałował jej stopy. Thibault i Julia przychodzą na czas, aby zapobiec pogorszeniu sytuacji, a Thibault myśli, że mężczyzna jest szlachcicem ze względu na herby na jego krawacie. Sąsiad uważa, że to wszystko jest zbyt dziwaczne i odchodzi, ale André nadal potrzebuje kary. A ponieważ Julia nie pozwala mu go powiesić, Thibault zostawia go, bo przez cały dzień pracował dla Angelique, podczas gdy on będzie poza domem. Podczas rozmowy odkrywa, w jak strasznych warunkach znajduje się André i mówi mu, żeby się nie martwił, ponieważ niewolnictwo jest nielegalne w U S A. André pokazuje jej skarb, który ukradł ze średniowiecznej sypialni Thibaulta, co daje jej pewien pomysł. Tymczasem Julia i Thibault jadą do miasta, więc Julia przygotowała specjalną naklejkę z jej numerem, którą przykleja na klatce piersiowej Thibaulta, na wypadek gdyby się zgubił. Gdy złodziej kradnie jej torebkę, Thibault przyłapuje go i rzuca na dach samochodu, chcąc odciąć mu rękę za kradzież, ale Julia powstrzymuje go, zanim zrobi coś drastycznego. Podczas gdy Julia rozprasza tłum, który zgromadził się wokół nich, Thibault zauważa kobietę przechodzącą obok w stroju przypominającym wiedźmę i postanawia ją śledzić, tracąc przy tym Julię z oczu. Kobieta mówi Thibaultowi, że nie jest wiedźmą, więc kontynuuje swoje poszukiwania po mieście, aż trafia do baru, który jest udekorowany w stylu starej tawerny. Kiedy wchodzi i przedstawia się, ludzie śmieją się z niego i nie biorą go na poważnie. Jeden mężczyzna nawet drażni go, machając kijem, kijem bilardowym. Thibault z łatwością przecina kij na pół swoim mieczem, a ponieważ jest spragniony, zamiast go zabijać, kupuje drinka dla siebie i wszystkich w barze, zyskując ich aprobatę. W międzyczasie czarodziej jest zajęty, zdobywa nowe ubrania i walizkę, a także mnóstwo gier ze sklepu z zabawkami, które zabiera ze sobą do swojego pokoju hotelowego. Julia zostaje wezwana do muzeum, gdzie dowiaduje się o nagłym zjawisku, które spaliło łóżko, a podczas przeszukiwania miejsca znajduje naszyjnik, którego wcześniej tam nie było. Zawiera on ukryty przekaz od czarodzieja informujący ich, gdzie się zatrzymał. Hunter również jest zajęty, wynajął prywatnego detektywa i teraz przekazuje mu pustą butelkę po perfumach z odciskami palców Thibaulta, aby dowiedzieć się, czy jest on prawdziwym kuzynem, czy też nie.
W tym momencie Julia dzwoni do niego, żeby powiedzieć, że zgubiła Tybalta, ale szybko się rozłącza, gdy odbiera telefon na swoim drugim aparacie. To ludzie z baru, którzy znaleźli jej naklejkę i informują ją, żeby przyszła odebrać Tybalta. Kiedy przyjeżdża do baru, chcą, aby z nimi piła i śpiewała, ale gdy tylko wspomina o czarodzieju, Tybalt zmienia zdanie i jest gotów do wyjścia. Julia mówi mu, że po wizycie w muzeum zaczęła wierzyć w jego historię, co dla niej jest dużą sprawą. Wspólnie udają się do hotelu i spotykają się z czarodziejem, który obiecuje, że nowa mikstura będzie gotowa wieczorem. Jednak po ich odejściu czarodziej testuje obecny eliksir, który ma i powoduje to eksplozję pokoju. Jedyne, co z niego zostało, to buty i kapelusz. Tymczasem Angelique uczy André, jak żyć jako wolny człowiek. Angelique zabiera ich do centrum miasta, a po sprzedaży rubinu ze skradzionej szkatułki udają się na zakupy i zwiedzanie. Po zakupie nowych ubrań i dobrym posiłku Angelique przekonuje go, że może mieć więcej, niż pozwala mu jego pan. W innej części miasta Tybalt i Julia jedzą posiłek w restauracji. Obiecuje, że dobrze się nim zaopiekuje, dopóki jest w tej zagmatwanej epoce, za co Tybalt nazywa ją odważną, noszącą w sobie odwagę rodziny. Julia nie zgadza się z tym, uważa, że jest raczej miękkiego serca, więc Tybalt zabiera ją na zewnątrz i uczy, jak używać miecza na stosie śmieci. Na początku jest nerwowa i niepewna, ale szybko łapie rytm i zyskuje większą pewność siebie. W bardzo eleganckiej restauracji Hunter i Amber również jedzą kolację, podczas której Amber narzeka, że muszą ukrywać swój związek. Postanawiają się rozerwać i idą tańczyć. I trafiają do tego samego baru, w którym są Angelique i André, który rozpoczął konga. Kiedy pary na siebie wpadają, Hunter wpada w panikę i mówi, że Amber to jego siostra, po czym szybko ją zabiera, nie zauważając, że Amber upuściła torebkę, którą znalazł André. Kiedy wracają do domu, Angelique przekonuje André, żeby rzucił pracę, aby mogli razem podróżować po świecie. Jednak gdy Tybalt przyjeżdża, André jest zbyt zdenerwowany, żeby cokolwiek powiedzieć. Rozczarowana Angelique odchodzi, myśląc, że myliła się co do niego, a teraz André nie wie, kogo wybrać. Podczas przygotowywania się do snu Julia mówi Hunterowi, że Tybalt jest bardzo wyjątkowym człowiekiem i dlatego postanowiła oddać mu jego majątek, co irytuje Huntera. W hotelu policjanci oczyścili zniszczony pokój i znaleźli części ciała czarodzieja, rozsiane po całym pokoju. Gdy nikogo nie ma w pobliżu, czarodziej wypowiada specjalne zaklęcie i składa się z powrotem w całość. Następnego ranka prywatny detektyw informuje Huntera, że Tybalt nie jest zaginionym kuzynem, podczas gdy czarodziej pojawia się w domu Julii. Przygotowuje składniki na mikstury w jej kuchni, którą Julia następnie miesza w blenderze. Tybalt szuka André, który w końcu zdobywa się na odwagę i mówi mu, że nie chce wracać. To rozwściecza Tybalta, ponieważ André jest jego własnością i nie chce go puścić, więc Julia interweniuje i mówi, że to byłoby szlachetne z jego strony.
Tybalt zgadza się, ponieważ nie potrafi jej odmówić. Przed wyjściem na spotkanie z Angelique, André daje Julii torebkę Amber, co od razu budzi jej podejrzenia, ponieważ Amber nie ma siostry. W tym momencie pojawia się Hunter i Tybalt. Chce go zabić za obrazę honoru Julii, ale ona chce zrobić to sama. Kiedy oskarża Tybalta o bycie przestępcą, który chce tylko pieniędzy, Julia mówi, że to właściwie Hunter i zrywa z nim, zdejmując pierścionek. Mówi jej, że jest króliczkiem, który nie przetrwa bez niego, ale teraz mając nową pewność siebie, Julia odrzuca te słowa. Nienawidzi go za to, że sprawił, iż czuła się jak króliczek, gdyż zawsze była lwicą, mądrą i silną, więc bierze miecz Tybalta i woła: odwaga jest moim credo, po czym uderza Huntera mieczem w krocze, zanim wyrzuca go z domu. Teraz mikstura jest gotowa. Przelewają ją do butelki i szykują się do wyjścia, ponieważ musi być wypita w tym samym miejscu, w którym przybyli. Jednak Hunter już zadzwonił na policję w sprawie Tybalta, więc trio wychodzi tylnymi drzwiami i bierze taksówkę. Policja zaczyna ich ścigać, co nie podoba się taksówkarzowi, więc Julia płaci mu dodatkowo i obiecuje powiedzieć sędziemu, że był zakładnikiem. Taksówkarz zgadza się i zaczyna jechać jak najszybciej, ale niestety są godziny szczytu i utknęli w korku. Wysiadają więc i kradną dwa konie od policji, które dosiadają przez miasto, a nawet wsiadają na pociąg, zanim ostatecznie docierają do celu bez złapania. Pędzą do średniowiecznej wystawy, a przed wyjazdem Tybalt mówi Julii, że jest z niej dumny i daje szkatułkę z włosami prababki. W zamian Julia daje mu spinkę do włosów, którą ma podarować księżniczce. Gdy policja przybywa, jest już za późno. Tybalt i czarodziej wypili miksturę i wrócili do swojej epoki. Bankiet został zamrożony w czasie, więc Tybalt ponownie go uruchamia, całując księżniczkę. Gdy nadchodzi czas toastu, oferuje swój kielich hrabiemu jako znak pokoju, więc hrabia ucieka i wyskakuje przez okno, aby nie zostać schwytanym. Później podczas spaceru z Rosalind Tybalt daje jej spinkę do włosów jako prezent ślubny i całują się. Tymczasem w teraźniejszości Hunter znajduje blender, którego użył czarodziej i myśląc, że to tylko koktajl mleczny, wypija resztki mikstury i czyta zaklęcie, myśląc, że to tylko notatka, którą ktoś zostawił. Nagle przenosi się również do przeszłości, a miejscowy strażnik go łapie, mówiąc, że będzie świetnym sługą, podczas gdy wieśniacy znajdują jego telefon komórkowy i boją się go. Kilka dni później Julia jedzie do majątku Malfet, gotowa się nim zająć. Spotyka prawnika zajmującego się francuskimi interesami, który jest bardzo przystojny i zna wiele szczegółów o jej rodzinie, ponieważ jest nią szczerze zainteresowany. Oboje od razu znajdują wspólny język. Tymczasem André i Angelique jadą nowym samochodem, aby świetnie się bawić w Las Vegas. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękujemy za obejrzenie.